Tylu podróżnych w drogach i ciasno dzisiaj w Betlejem. Czy znajdzie się dla nas miejsce?
Usiądź, Maryjo, ja się rozejrzę.
Kto tam?
Podróżni proszą o nocleg. Dajcie chociaż na słomę posłanie.
Nie ma miejsca dla biedaków.
Spocznij jeszcze. Ja poszukam miejsca, gdzie by nas przyjęto.
Kto tam się po nocy włóczy? Spać nie dają włóczy kije.
Przyjmijcie Pannę Maryję. Dajcie nocleg. Jesteśmy strudzeni. Z Nazaretu daleka droga. Otwórzcie w imię Boga.
Tu nie zajazd, idźcie stąd. Drzwi włóczęgom nie otworzę.
Odmówili. Nikt bez złota nie chce dać noclegu. Zrobiłem, co było w mojej mocy.
Trudno, Józefie. Taka wola Boża. Będziemy nocować na dworze.